Oddziału noworodków Szpitala Rejonowego w Wadowicach. To jest pani pielęgniarka odcinkowa Stanisława Furdzik. Od pięciu lat Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, powołana do życia z inicjatywy pana Jerzego Owsiaka, przynosi pomoc chorym dzieciom w całym naszym kraju. Dwa lata temu całkowity dochód z kolejnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przeznaczony był na pomoc w wyposażeniu oddziałów noworodków. Pomoc ta nie ominęła również naszego oddziału i dlatego chciałem Państwu przedstawić sprzęt, który uzyskaliśmy właśnie za pośrednictwem Wielkiej Orkiestry, ten oto inkubator oraz pulsoksymetr. Dlaczego ten sprzęt jest dla nas tak bardzo cenny? Inkubator firmy Atom, która jest najbardziej znaną i cenioną firmą, jeżeli chodzi o produkcję tego sprzętu na świecie, jest urządzeniem, które pomaga nam stworzyć noworodkom urodzonym przedwcześnie chociaż namiastkę tych warunków, które miały wcześniej w ich etapie życia wewnątrzmacicznego. Urządzenie to zapewnia noworodkom odpowiednią temperaturę, odpowiednie nawilżenie powietrza, odpowiednią jego cyrkulację. Oprócz tego w pewnym stopniu również zabezpiecza przed innymi szkodliwościami świata zewnętrznego, takimi jak możliwość zakażenia czy hałas. Bez tego typu urządzeń praca z dziećmi o bardzo niskiej masie urodzeniowej, a dla takich właśnie dzieci ten sprzęt jest przeznaczony, jest po prostu niemożliwa. Drugim urządzeniem, które chciałem przedstawić, jest pulsoksymetr. Jest to sprzęt służący do pomiaru utlenowania krwi tętniczej u dzieci. Do tej pory przed uzyskaniem tego urządzenia musieliśmy, byliśmy zmuszeni do stosowania inwazyjnych technik. W tym celu należało nakłuć piętę dziecka albo bezpośrednio jego tętnicę i w ten sposób uzyskać krew do badań laboratoryjnych. W tej chwili dzięki temu urządzeniu można to robić w sposób zupełnie bezkrwawy, nieinwazyjny, bezbolesny, całkowicie nieszkodliwy dla dziecka. Sama praca tego urządzenia jest bardzo prosta. Końcówkę badającą, która składa się z dwóch okienek, przykłada się albo do rączki, albo do stópki dziecka. Przymocowuje się specjalną opaską i to jest właściwie wszystko. Wystarczy już tylko urządzenie włączyć i mamy stały wgląd w to, jak wygląda utlenowanie krwi dziecka.
Jest to szczególnie ważne w przypadku wcześniaków, które demonstrują nam zespół zaburzeń oddychania, który jest bardzo częstą patologią, jeżeli chodzi o wcześniaki, a wywołany jest tym, że cały organizm dziecka urodzonego przedwcześnie jest niedojrzały, a najbardziej niedojrzały jest właśnie jego układ oddechowy. Dlatego, żeby w odpowiedni, w odpowiednim momencie rozpocząć leczenie, prawidłowo je prowadzić, ponieważ są różne jego metody, oraz prowadzić je przez odpowiednio długi czas, do tego pomiar, który uzyskujemy z tego aparatu, jest niezbędny. Niestety nie będę mógł Państwu przedstawić, jak wygląda praca tego urządzenia, dlatego że sprzęt ten w ciągu ostatnich dwóch lat był wykorzystywany przez nas niemal bezustannie, bo jest to jedyny egzemplarz, który posiadamy. I zużyciu uległa sama końcówka badająca, która kosztuje około dwunastu milionów starych złotych. Ale już w tej chwili otrzymaliśmy od lokalnych organizatorów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, od pani Haliny Kulbackiej, zapewnienie, iż postarają się oni nam pomóc w naszym kłopocie. Chociaż nie sposób przecenić samej wartości materialnych tych, wartości materialnej tych urządzeń, ponieważ w przypadku inkubatora jest to około ćwierć miliarda starych polskich złotych, w przypadku pulsoksymetru ponad sto milionów, to jednak nie to jest najważniejsze w całej sprawie i nie to jest istotą Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chodzi tu o to, że dzięki tym urządzeniom udało się uratować u nas na oddziale życie co najmniej kilkudziesięciu dzieci. Dlatego też w tym miejscu chciałbym jeszcze raz gorąco podziękować panu Jerzemu Owsiakowi, wszystkim organizatorom Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz wszystkim, którzy tą ideę popierają. Chciałem podziękować w imieniu nas, w imieniu personelu oddziału noworodków, w imieniu swoim własnym, a przede wszystkim w imieniu tych dzieci, które dzięki tym urządzeniom mo- mogą żyć i mogą cieszyć się swoim dzieciństwem. Nie jest to z naszej strony jedyne podziękowanie. Bezpośrednio po otrzymaniu tego sprzętu wystosowaliśmy specjalne pismo do, na ręce pana Jerzego Owsiaka z podziękowaniem za ten piękny dar dla naszego oddziału. Na zakończenie chciałbym jedynie wyrazić nadzieję i, i równocześnie swoje własne głębokie przekonanie, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, tak jak zresztą zapowiada, rzeczywiście będzie grać do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej i że dzięki tej inicjatywie jeszcze wiele tysięcy dzieci w naszym kraju zostanie uratowanych. Mam nadzieję, że również w naszym regionie. Dziękuję.